Witajcie, dziś zabieram Was na stadion Pelikana Niechanowo. Sam klub w Niechanowie powstał w 1996 roku, ale dopiero w roku 2000 powstała sekcja piłkarska. Tak wygląda budynek klubu z szatniami i małym zapleczem. Jest to swego rodzaju centrum sportowe w Niechanowie. Bardzo ważną informacją, o której warto powiedzieć, jest to, że w barwach Pelikana Niechanowo grał Daniel Ciach, czyli wychowanek Groclinu Grodzisk Wielkopolski oraz były zawodnik Polonii Warszawa. Daniel Ciach grał w barwach Polonii w latach, gdy ich właścicielem był Józef Wojciechowski, a trenerem m.in. José Maria Bakero, czyli były zawodnik Barcelony. Polonia grała wtedy w Ekstraklasie. Niestety projekt bogatego inwestora upadł, a Ciach musiał znaleźć inny klub. W ostatnich latach Ciach zwiedza trochę Europę. Może nie są to jakieś bardzo znaczące marki, ale grał m.in. w niemieckim Einheit Rudolstadt czy norweskim Stål Jørpeland. Obecnie gra również w Norwegii w zespole o nazwie Midtbygdens. Koniec mojej bardzo długiej ciekawostki o Danielu Ciachu. Wracamy na boisko. Boisko jest naprawdę zwyczajne i proste, ale ma bardzo zadbaną murawę. Przy stadionie znajdują się oczywiście trybuny, które pomieszczą nawet 600 osób. To tyle, co mogę powiedzieć o stadionie w Niechanowie. Jeżeli chodzi o następne odcinki, na razie zajmuję się tylko Wielkopolską, więc jeżeli Twój klub jest spoza Wielkopolski, napisz komentarz, ale wspomnę go dopiero wtedy, kiedy będę mógł odwiedzić stadion. No czyli będzie trzeba trochę poczekać. To tak w ramach informacji, żeby nie było, że ktoś mnie prosi o stadion Potoku Sitno, który jest za Zamościem. To dopiero będzie w dalszych odcinkach. Zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.